Przed nami kolejny niesamowity wieczór z Ligą Mistrzów, najbardziej prestiżowymi rozgrywkami na Starym Kontynencie.
Tu Radio S K we Wrocławiu. Cały sportowy świat żyje dziś startem kolejnego sezonu Ligi Mistrzów. Niezależnie od szerokości geograficznej te rozgrywki elektryzują wszystkich kibiców sportu i nie tylko.
To się chyba nigdy nie uda. Tym razem nie dam się nabrać.
Champions League is here.
It's the real deal.
Zobacz sam.
Wow!
We make dreams come true.
Yours and ours. Liga Mistrzów we Wrocławiu.
Już drugiego października
W Hali Stulecia. Przyjdź i zobacz sam.